Bitwa stoczona została na polach pod Grunwaldem piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku. Jedno ze starć tego okresu uznawane jest za jedno z największych w średniowiecznej Europie pod względem liczby uczestników. Połączone siły polskie i litewskie dowodzone były przez króla Władysława Jagiełłę oraz wielkiego księcia Witolda w sojuszu wielu lenników. Przeciwnikiem był zakon krzyżacki pod wodzą wielkiego mistrza Ulricha von Jungingena z jego konwencjonalnymi rycerskimi strukturami. W armii krzyżackiej służyli rycerze pochodzący z Czech, Śląska, Pomorza Zachodniego i z różnych księstw Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Po stronie Unii walczyli Polacy, Litwini, Rusini oraz niewielkie oddziały tatarskie wspierane przez lenników z Mołdawii i Mazowsza. Przygotowania do kampanii zaplanowano już w roku poprzednim, a kluczowe narady odbyły się między innymi w Brześciu Litewskim podczas zimowych konsultacji. Krzyżacy wykorzystywali system zamków i koncentracji sił w Chełmnie, Ragnecie i innych punktach obronnych rozlokowanych w Prusach. Polacy i Litwini zaskoczyli przeciwnika szybkim marszem w głąb państwa zakonnego, kierując się bezpośrednio na strategiczny cel, jakim był Malbork. Przed bitwą doszło do serii potyczek i manewrów w rejonie Drwęcy Kurzętnika i Lidzbarka, gdzie formowano prowizoryczne linie działania i obozowano. Pole bitwy obejmowało okolice wiosek Grunwald Łodwigowo i Stębark, teren pagórkowaty przecięty jeziorami, strumieniami i fragmentami lasów. Ukształtowanie terenu nie sprzyjało orientacji dużych formacji i sprzyjało przygotowywaniu zasadzek oraz niespodziewanym manewrom lekkiej kawalerii. Rankiem piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku obie armie stanęły naprzeciw siebie i w napięciu oczekiwały w palącym słońcu na rozwój wypadków. Wielki mistrz posłał przed bitwą prowokacyjne dwa nagie miecze, co miało skłonić przeciwnika do natychmiastowego zaangażowania i rozstrzygającej próby sił. Sprzymierzeni ustawili lewe skrzydło składające się z ciężkiej jazdy polskiej oraz prawe skrzydło z lekką kawalerią litewską i oddziałami tatarskimi. Centrum armii Unii tworzyli zaciężni z Czech Śląska oraz trzy chorągwie smoleńskie pod wspólnym dowództwem króla i jego sztabu. Według kronik część najemników czeskich początkowo opuściła pole bitwy, lecz powróciła po zdecydowanej interwencji podkanclerzego Mikołaja Trąby i innych dowódców. Bitwa rozpoczęła się około dziewiątej rano i trwała wiele godzin, angażując ciężką i lekką kawalerię, piechotę łuczników oraz oddziały pomocnicze. Przebieg walk można podzielić na kolejne fazy obejmujące uderzenia litewskie, natarcia krzyżackiej jazdy oraz decydujące manewry odwodów zaplanowane przez dowództwo. Lekka jazda litewska i tatarska na początku natarła na artylerię i piechotę krzyżacką, powodując chwilowe zakłócenia w szykach i panikę w niektórych regimentach. W kolejnej fazie ciężka jazda krzyżacka uderzyła na oba skrzydła Unii, wywołując zacięte starcia, które przesunęły linię frontu i wymusiły nowe rozkazy.
W pewnym momencie skrzydło litewskie zostało odparte i nastąpił pozorny odwrót, co skłoniło Krzyżaków do gwałtownego pościgu za rzekomo uciekającymi siłami. Pogoń za odchodzącymi oddziałami wyciągnęła znaczne siły krzyżackie z linii i osłabiła centralny korpus obronny zakonników, czyniąc go bardziej podatnym na kontruderzenie. W kluczowym momencie atak odwodów polskiej jazdy oraz sił ukrytych w zaroślach spowodował rozbicie formacji zakonu i umożliwił ich osaczenie na polu bitwy. Po złamaniu oporu nastąpiło przejęcie taborów i obozu krzyżackiego, a następnie gonitwa za uciekającymi żołnierzami, która przypieczętowała zwycięstwo Unii. Pomimo miażdżącej klęski zakon zachował jednak strategiczne punkty obronne i nie doszło do natychmiastowego zdobycia Malborka z uwagi na rozproszenie sił i względy dyplomatyczne. Niezdobycie zamku wynikało także z wygasania rozejmu na północy oraz obaw o sytuację na południowych granicach królestwa i groźby interwencji sojuszniczych. Po bitwie wielu znamienitych jeńców trafiło do niewoli, a zdobyczne chorągwie i łupy wojenne były eksponowane w kościołach i na dworach zwycięzców. Jednym z symbolicznych trofeów były dwa nagie miecze, które uprzednio zostały ofiarowane królowi i których dalsze losy zaginęły w wirze dziejów. W literaturze kronikarskiej i dziełach średniowiecznych bitwa zyskała szczególne miejsce jako triumf dynastii jagiellońskiej oraz przykład skutecznej koalicji wojskowej. Źródła dotyczące bitwy obejmują między innymi kronikę konfliktu oraz dzieła Jana Długosza, w tym barwne Banderia Prutenorum zawierające opisy chorągwi. Badania archeologiczne pobojowiska prowadzone były nierównomiernie od połowy dwudziestego wieku i objęły jedynie fragmenty rozległego terenu pól bitewnych. Odkryto szczątki ludzkie oraz fragmenty uzbrojenia noszące ślady ciosów, co potwierdza brutalność starcia i gwałtowne końce wielu uczestników. Wojny z zakonem krzyżackim miały głębokie podłoże polityczne wynikające ze sporów terytorialnych o Pomorze Kujawy i inne ziemie zabrane wcześniej przez zakon. Wzrost potęgi zakonu oraz sieć sojuszy politycznych w regionie sprawiły, że konflikt z Polską nabrał charakteru długotrwałej rywalizacji państwowej o władzę i wpływy. Próby rozstrzygnięcia sporu drogą sądową i dyplomatyczną wielokrotnie zawodziły, co stopniowo potęgowało napięcie i skłoniło strony do sięgnięcia po środki zbrojne. Do wybuchu szerokiego konfliktu przyczyniły się także lokalne bunty na Żmudzi, które stały się bezpośrednią iskrą eskalującą działania zbrojne. Przed kampanią rozejmy i negocjacje pozwoliły obu stronom pozyskać posiłki oraz zabezpieczyć przynajmniej tymczasowe sojusze z różnymi książętami i lennikami. Wśród sprzymierzeńców Unii znalazły się niewielkie oddziały z Republik Nowogrodu i Pskowa oraz kontyngenty przyprowadzone z Rosji i przez mołdawskich hospodarów.
Król Władysław Jagiełło dążył do zmuszenia zakonu do decydującej bitwy, by osiągnąć korzyści polityczne i terytorialne dla korony oraz umocnić pozycję dynastii. Po zwycięstwie Jagiełło nie zdecydował się jednak na natychmiastowy marsz na Malbork, co pozostawiło zakonowi możliwość reorganizacji i dalszej obrony. Powrót króla do stolicy nastąpił dopiero po długotrwałych działaniach wojennych oraz po formalnym potwierdzeniu racji przez papieskie sądy i negocjacje. Uroczysty powrót z chorągwiami i łupami wojennymi był aktem politycznym i religijnym umacniającym pamięć o zwycięstwie wśród społeczeństwa i elit. Po stronie krzyżackiej komturzy i obrońcy rozesłali listy i prośby o pomoc do konwentów zakonu rozsianych po całej Europie, aby utrzymać ciągłość obrony. Mimo ciężkiej klęski zakon zachował strukturę organizacyjną oraz rezerwy, co pozwoliło mu na dalsze negocjacje polityczne i obronę strategicznych punktów. Wieści o bitwie rozeszły się po dworach europejskich, budząc zainteresowanie i rewizję postrzegania potęgi rodu Jagiellonów, ich sojuszników. Kilka miast pruskich poddało się wojskom królewskim, jednak strategiczne ośrodki i Malbork pozostały poza bezpośrednim wpływem zwycięzców, co miało dalsze konsekwencje. Późniejsze traktaty i układy doprowadziły do częściowych ustępstw, lecz nie do całkowitego upadku zakonu krzyżackiego ani natychmiastowej zmiany mapy politycznej regionu. Bitwa pod Grunwaldem stała się ponadczasowym symbolem militarnej współpracy polsko-litewskiej, jak i przykładem skutecznego wykorzystania różnorodnych formacji wojskowych. Do dziś historycy spierają się o dokładną liczbę uczestników, przebieg poszczególnych faz oraz znaczenie strategiczne określonych decyzji dowódców. Armia Unii wykorzystywała różnorodność formacji od ciężkiej jazdy po lekką kawalerię tatarską, co dawało jej elastyczność i przewagę manewrową w krytycznych
Momentach.
Krzyżacy polegali w dużej mierze na tradycji rycerskiej ciężkiej jazdy oraz na systemie umocnionych punktów obronnych, których jednak nie wystarczyło, by odwrócić losów bitwy. Współczesne inscenizacje i rekonstrukcje przyciągają dziesiątki tysięcy widzów, przypominając o skomplikowanej spuściźnie i znaczeniu historycznym tamtych wydarzeń. Na polu bitwy zachowały się miejsca pamięci, kaplice i fragmenty zabudowań, które do dziś upamiętniają poległych żołnierzy obu stron konfliktu. Przechowywane w archiwach kroniki, listy i dokumenty pozwalają odtworzyć wiele szczegółów, chociaż wciąż pozostaje wiele kwestii nie w pełni wyjaśnionych i wymagających dalszych badań. Zdobyczne chorągwie i relikwie były przez długie lata eksponowane na Wawelu, a ich losy odzwierciedlają burzliwe zawirowania dziejów europejskich. Pomimo że bitwa zakończyła się zdecydowanym zwycięstwem Unii, nie doprowadziła ona do natychmiastowego zniszczenia zakonu ani do trwałej zmiany układu sił w regionie.